Grupa Patriotyczna BNTM. Jesteśmy na manifestacji szkodników, nie? Szkodnicy wyszli na ulicę i <laughs> zaczynają bronić. Zobaczcie Państwo, są banery, że bronią Polski przed PiS. No. Bronią Polski, jeden pan tutaj broni Polski przed PiS. PI jest normalnie tak jak Pi, ale to S jest stylizowane na SS, nie? To już świadczy o <laughs> no, jakimś poziomie intelektualnym, nie? Bo jeżeli zaczniemy porównywać PiS do SS, no to już jest całkiem fajnie. Mało tego, miało nie być ataków personalnych, bo cały czas opcja, która teraz tutaj protestuje, mówi, żeby nie stosować ataków personalnych. Tymczasem mamy do czynienia, kłamstwo ma krótkie nóżki z odniesieniem do nóżek kaczych, nie? To nie jest w ogóle atak personalny, to w ogóle jest świetne. Natomiast tamto, że Stalin nas kneblował, inni nas kneblowali i nie damy się zakneblować Kaczyńskiemu, jest co najmniej no nie na miejscu, bo Kaczyński nikogo jeszcze nie <laughs> zakneblował, dopiero próbuje to robić, nie? A i zobaczymy, poobserwujemy, czy przypadkiem nie będzie większej wolności za zamordysty Kaczyńskiego niż za panów z tak zwanej frakcji po, dodajcie sobie tą końcówkę, nie? Bo tamci kneblowali nas przez 8 lat, tutaj nie ma żadnego kneblowania, a już naród krzyczy, nie? Także poobserwujemy, zobaczymy, co się będzie działo. W każdym razie jest to manifestacja szkodników. <laughs> Dzięki.
Przyjdzie nam wyjść na ulicę i podnieść znowu ten postulat. Postulat gwarancji wolności słowa i niezależnych mediów. Komu? 2 dni temu
Już TVN jest amerykański piosence.
mieliśmy rocznicę wydarzeń w Paryżu, w wydawnictwie Charlie Hebdo.
Ameryka kupiła, tak? TVN.
Te wydarzenia sprzed roku pokazują nam jaskrawie jedną rzecz. Każda próba ograniczenia wolności słowa, wolności wypowiedzi prowadzi do radykalizacji działań. Radykalizacji zarówno jednej, jak i drugiej strony. I na taką radykalizację, proszę Państwa, w społeczeństwie polskim przyzwolenia nie ma. Dlatego w tym miejscu, w imieniu nas wszystkich, apeluję. Apeluję nie do pana prezydenta. Apeluję nie do pani premier, bo co oni mogą? Apeluję do panie prezesie Kaczyński. Wyluzuj pan.
Lubią prezesa, no zobacz, wszyscy lubią prezesa.
Panie prezesie Kaczyński, czy pan nie widzi? Pół Europy z was się śmieje. Wolnych mediów wy. Dziękuję. Wolne media!
O radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Ona w sercu zbożu w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak Jej największy nieba tron. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Wstańcie ludzie, wstańcie wszyscy, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Wolne media! Wolne media! Wolne media!
A teraz jeszcze raz przed Państwem pan Mirosław Mejner, aktor teatralny, reżyser, dyrektor Teatru Korez w Katowicach, gdzie bardzo często występuje i bardzo nas wspiera, za co bardzo, bardzo dziękujemy.
To ja dziękuję. Słuchajcie, to jest krótki bardzo wiersz Stanisława Barańczaka, świętej pamięci. Co będzie świadectwem? Nie nasze podręczniki historii, których nikt nie otworzy, bo i po co. Nie gazety, które nigdy nie były otwarte. Nie listy, które tak często były otwierane, że niczego w nich nie mogliśmy pisać otwarcie. I nawet nie literatura też zamknięta w sobie, w szufladach urzędników albo w tekturowych trumnach.
Moja gorąca prośba dla Kamila Dąbrowy i dla wszystkich redaktorów, przed którymi ciężkie czasy. Głębokie od serca 100 lat. 3, 4.
Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wszyscy chcemy być sobą w wolnym, demokratycznym kraju. Wszyscy chcemy żyć tak, jak chcemy, zgodnie z prawem, ale zgodnie też z naszymi przekonaniami. Chcemy wolności dla wszystkich, i dla rządzących, i dla opozycji. Nie chcemy uzurpacji władzy, nie chcemy wschodniej satrapii. Chcemy wolności. Wolność, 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 wolność.
Precz z cenzurą! Wolność górą! Precz z cenzurą! Wolność górą! Precz z cenzurą! Wolność górą! Wolne media! Wolna Polska! Wolne media! Wolna Polska!
Co dzisiaj nie może zrozumieć naszego świata zamkniętego i otwiera usta, aby zadać nam pytanie. I jeśli nie przestanie powtarzać swych pytań, da kiedyś naszej prawdzie
Ale popatrz te hasło.
Tam jest hasło, warto być przyzwoitym.
otwarte świadectwo.
No i jest wszystko, co nasze w Polsce oddamy.
Dziękuję. Wolne media.
Jest?
No.
Gdzie? Na razie to warto być przyzwoitym. Idziemy, bo to chyba, że...
Witam Państwa bardzo serdecznie w ten dzisiejszy wieczór.
Szczęść Boże. O Boże.
W związku z tym, że promptery zostały zakazane w telewizji, wracamy do starych i dobrych metod, czyli czytanie z kartki. Otrzymałem kopertę z dzisiejszymi wiadomościami i przedstawię Państwu je za chwilę. Nie wiem, czemu pieczęć była dzisiaj ołowiana.
Wiesz, to oni to robili, a teraz się śmieją z tego.
Pogoda. W Katowicach dzisiejszy dzień będzie
Dokładnie, no.
Śmieją się z tego, co robili.
pochmurny, deszczowy, temperatura 2 stopnie.
Nie? Z tego co...
Lecz zgodnie z dziełem natury, z każdym dniem jesteśmy bliżej wiosny, więc będzie lepiej i damy radę. Prezydent podpisał w ostatnim czasie wiele bardzo istotnych ustaw o istotnym znaczeniu dla kraju. Dzięki jego niewyczerpanej energii, pracy i poświęceniu dla dobra kraju, z każdym dniem i każdym podpisem Polska zbliża się do normalności. Nasz prezydent niestety cierpi na bezsenność i ostatnio dostał zalecenie trenowania swojego podpisu. Wspaniałym gestem pan prezydent z rozpędu podpisał swoje narty i przekazał tę stację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tu jest kamera. Tu jest kamerka. Zaraz poleci puszka.
Wspaniały gest naszego prezydenta nie zostanie zapomniany. Naród ci tego nie zapomni. Nie zapomni.
Pan minister Waszczykowski diagnozuje sytuację w Polsce. Chcemy tylko wyleczyć nasz naród z kilku chorób, aby mógł ponownie wyzdrowieć. Nie od dziś wiadomo, że pan minister jest wspaniałym diagnostą z wieloletnim doświadczeniem. Wszystkie jego wypowiedzi nacechowane są odpowiedzialnością, a każde słowo wyważone i z pewnością znajduje potwierdzenie w rzeczywistości.
Tak jest!
Odbyło się spotkanie pana prezesa z premierem Węgier. Wspaniałe spotkanie dwóch przyjaciół z dawnych lat z dala od zgiełku miasta. Prawdopodobnie spotkanie odbyło się w miłej atmosferze, by wspomnieć dawne, stare, dobre czasy i wymienić się spóźnionymi, lecz szczerymi, świątecznymi prezentami. Przepraszam Państwa za ewentualne pomyłki, dopiero pierwszy raz to czytam.
Dopiero się czytać nauczył.
Nominację na stanowisko prezesa telewizji państwowej otrzymał rzetelny dziennikarz z ogromnym doświadczeniem.
Wolne trole! I nie można być obojętnym. I za tę nieobojętność dziękuję. Dziękujemy my wszyscy sobie. Podziękujcie sobie też.
Medialny księżyc nie daj ci ukraść!
Chciałam podziękować policji, wszystkim służbom, które wzięły udział w przygotowaniu tej naszej manifestacji, Szczepanowi za nagłośnienie, panu Mirosławowi Najnertowi, który nam przepięknie czyta. Dziękujemy wszystkim, którzy zaangażowali swój czas, swoje własne pieniądze, prywatne. Dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierają, Komitet Obrony Demokracji. Dziękuję. Teraz nasz kolega powie jeszcze o zasadach bezpiecznego rozejścia się, żeby sobie nikt nie zrobił krzywdy. Dziękuję.
Bardzo serdecznie Natalia podziękowała Państwu. My wszyscy Państwu bardzo dziękujemy, że poświęcili Państwo.
Właśnie zakończyła się manifestacja szkodników katowickich, tylko bo to jest lokalna manifestacja szkodnicza. Manifestacja była w sprawie wolności mediów, ale o dziwo, ja nie zauważyłem, żeby tam na tym podwyższeniu wypowiadał się ktoś z mediów.
Owszem, był pan z teatru, byli panowie inni, ale to było przede wszystkim politykierstwo, a nie media, bo w sprawie wolności mediów to najbardziej powinny się wypowiadać media. Czyli powinni tu być przedstawiciele naszej lokalnej telewizji, naszych lokalnych telewizji, naszych lokalnych gazet i radia, przynajmniej jednego. I oni tam powinni najbardziej gardłować w tej sprawie, a w tej sprawie zdali się na szkodników. Także wszystkich szkodników już się rozchodzą, szkodnicy. Pozdrawiamy ich wszystkich i szczęść Boże! <laughs> Szczęść Boże wszystkim!
Kilka słów?
Zakończyła się w tej chwili demonstracja, chociaż to za duże słowo, pikieta Komitetów Obrony Ogłoszeń Gazety Wyborczej. Co można powiedzieć? No raczej tak przedmówca mówił. Płytkie hasła, obawa przed faktycznie wolnymi mediami. Proszę nie zapominać o tym, że media do tej ekipy, czyli do resortowych dzieci, do postkomunistów, w zdecydowanej większości należały nie od, powiedzmy sobie, od 2007 roku czy 10. One należały od 44. Taka jest prawda. No, obawa jest faktycznie bardzo duża. Mogliśmy też widzieć tutaj taki sojusz, bo widziałem wśród osób, które były na tej pikiecie, też ludzi z Ruchu Autonomii Śląska. Także myślę, że no, wrogowie Polski muszą się zjednoczyć i na zewnątrz, i wewnątrz, żeby postawić no, czoło fali naprawdę odboju. Jeszcze jedną rzecz powiem. Tutaj rynek w Katowicach no, bardzo się zmienił, jest nowocześnie i tak dalej, ale tak naprawdę jest tutaj pomnik harcerzy śląskich, którzy w 1939 roku oddali swoje życie za niepodległą Polskę. Ten pomnik został wzniesiony ze składek harcerskich w latach 80. Powstał w tym momencie, komitet powstał za pierwszej Solidarności. I myślę, że jest to pewien chichot historii, że przedstawiciele tutaj w dużej mierze No, postkomunistów. Chcą walczyć o wolność. Dławili ją cały czas i mam nadzieję, że już tak nie będzie. Także myślę, że do wolnego świata w tej chwili możemy wejść i przeciwstawić się tej hucpie, albo w zasadzie się tylko uśmiechnąć, bo grupka osób była naprawdę mała. Ja tylko przypomnę największe demonstracje w Katowicach, jakie były. To była chociażby w 2012 roku demonstracja w obronie telewizji Trwam. To było ponad 8 tysięcy ludzi. Czy demonstracja przeciwko imigrantom z zeszłego roku. Też no nie ma nawet porównania. Znacznie większa, znacznie potężniejsza, ale tu może nie mowa o liczbach. Dużo ludzi jest przerażonych, po prostu ma sieczkę w głowie z tej propagandy, jaka się wylewa z Gazety Wyborczej czy z wojskowych mediów, no tak, Tusk Vision Network, możemy to zaobserwować. Miejmy nadzieję, że i tam trochę ludzi przyjdzie po rozum do głowy. Niech mówią o prawdzie, niech mówią o tym, co się dzieje, niech mówią o tym, co jest istotne, a nie o bzdurach. Myślę, że media w Polsce dopiero będą wolne. Dla każdego jest miejsce w tych mediach. I musimy o to walczyć. To nie może być tak, że media będą należały do postkomunistów i do
Kapitału zagranicznego.
oligarchów. Tak, także myślę, będzie dobrze, nie martwmy się, róbmy swoje, tak jak to było powiedziane przez pana Kurskiego. Teraz każdy ma telefon, każdy może być dziennikarzem, więc niech będą, niech ci ludzie też będą. Myśmy musieli pozakładać gazety swoje, swoje stacje radiowe, swoje stacje telewizyjne, swoje portale, dlatego że informacje w oficjalnych mediach po prostu się nie pokazywały, a wachlarz tych informacji, które się nie pokazywały w Gazecie Wyborczej, w TVN-ie, w TVP, jest potężny. Potężny to były niejednokrotnie zbrodnie, pobicia. Także no o czym tu mówić? Czy ktoś pokazywał w oficjalnej telewizji to, że staruszkowie pod Pałacem Prezydenckim byli kopani, bici, żeby sikano na znicze, na tych ludzi? Nie było pokazane. Czy pokazano, że Straż Miejska w Warszawie zapałowała starszego pana? Nie było to pokazane. Wiele rzeczy nie było pokazanych.
Myślę, że media powinny spełniać tą kontrolną funkcję. Przy czym to nie tak jak było, jak w telewizji o TVN-ie się mówiło, że TVN do tej pory kontrolował opozycję, ją rozliczał, a teraz będzie rozliczał rządzących. Nie o taką kontrolę chodzi. Po prostu media zostały zniszczone, albo o ile ich w ogóle nie było wolnych. I teraz jest potrzeba taka, żeby od lewa do prawa one informowały, bo to jest w naszym interesie. Będą zawsze każde media, każda informacja, o ile jest prawdziwa, będzie zawsze broniła naszych interesów, obywateli, niezależnie od poglądów. Wolna Polska, dziękuję.